Witamy w Chełmskiej Bibliotece Publicznej imienia Marii Pauliny Orsetti. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia krótkiego filmu, który podsumuje ostatni rok naszej działalności. W minionym roku zaprosiliśmy chełmian do udziału w wielu zorganizowanych przez nas wydarzeniach cyklicznych, takich jak Dyskusyjny Klub Książki dla Dorosłych, Dyskusyjny Klub Książki dla Dzieci i Młodzieży oraz Klub Dobrego Filmu, który cieszy się niesłabnącą popularnością wśród naszych widzów. W Chełmskiej Bibliotece Publicznej odbyła się kolejna edycja Biblionerów z udziałem dzieci i młodzieży. Zaprosiliśmy pasjonatów sztuki do odwiedzenia Galerii Nowa i udziału w wernisażach. Podsumowaliśmy coroczną akcję Wyślij książkę na wakacje. Kontynuowaliśmy cykl spotkań z CyberSenior, warsztaty komputerowe. W trakcie Narodowego Czytania wspólną lekturą był Kordian Juliusza Słowackiego. W minionym roku Chełmska Biblioteka Publiczna była organizatorem i gospodarzem wielu imprez kulturalnych, takich jak druga edycja festiwalu Chełmskie Spotkania z Literaturą i trzecie Chełmskie Targi Książki. Patronat honorowy sprawowali poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Anna Dąbrowska-Banaszek oraz prezydent miasta Chełm Jakub Banaszek. sześćset trzydzieste drugie urodziny miasta Chełm, projekcja filmu oraz otwarcie wystawy. Wośpowy Dzień Dziecka i Wośpowy Koncert Folkowy. W trakcie ferii w bibliotece zorganizowaliśmy warsztaty edukacyjne, ekologiczne, zajęcia z języka angielskiego, seanse filmowe i spektakl teatralny Czerwony Kapturek. W bibliotece odbyła się promocja dwudziestego siódmego tomu rocznika chełmskiego. W ramach cyklu Poznaj historię swojego miasta, kobiety, nasi prelegenci opowiadali o Marii Paulinie Orsetti, Idzie Händel, Paulinie Hołysz i Władysławie Szoc. W ramach cyklu Pasja i Kariera gościliśmy Sławomira Korpysza i Tomasza Korpysza, Wiesława Drabika i Mirosława Majewskiego, Marię Lejman-Kasz i Pawła Smagałę. W trakcie Tygodnia Chełmskich Opowieści spotkaliśmy się między innymi z Włodzimierzem Wową Brodeckim. Odbyliśmy również spacer po Chełmie ze Zbigniewem Lubaszewskim. W bibliotece świętowaliśmy jubileusz dwudziestolecia Chełmskiej Grupy Literackiej Lubelska trzydzieści sześć. W Noc Bibliotek odbył się wernisaż fotografii Anny Wójtowicz-Wnuk, projekcja filmowa i konkurs na najciekawsze literackie przebranie. Dnia dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku odbył się Światowy Dzień Ziemi z udziałem dzieci i młodzieży.
W bibliotece miał miejsce finał międzyprzedszkolnego konkursu poetyckiego pod tytułem Bajka w piosence. W filii numer trzy przy ulicy jedenastego listopada cztery zorganizowaliśmy cykl spotkań pod nazwą Wiosna w literaturze i jesienne rozmowy o książce. W ubiegłym roku na naszej scenie odbyły się kilkukrotnie spektakle w wykonaniu słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Trzecim Chełmskim Targom Książki towarzyszyła akcja głośnego czytania poezji w przestrzeni miejskiej. Wakacje w bibliotece były czasem dla dzieci i dorosłych. Zorganizowaliśmy festyn, piknik, zajęcia dla dzieci, seanse filmowe i kino letnie dla seniorów. Wspólnie ze Stowarzyszeniem Werwa zaprosiliśmy ciekawych gości w ramach Chełmskiego Klubu Podróżników. Kolorowy Dzień Dziecka odbył się w Kumowej Dolinie. Zajęcia literacko-sportowe w Przedszkolu Miejskim numer trzynaście w Chełmie były jedną z wielu ciekawych inicjatyw na rzecz najmłodszych. Spotkania autorskie. W ubiegłym roku gościliśmy wielu znakomitych gości. Odwiedzili nas między innymi Artur Andrus, dziennikarz, prezenter telewizyjny i radiowy, aktor, pisarz, poeta, autor tekstów piosenek. Wojciech Chmielarz, pisarz i dziennikarz, autor książek z cyklu Jakub Mortka. Magda Umer, piosenkarka, autorka recitali, dziennikarka, reżyserka, scenarzystka i aktorka. Wojciech Jagielski, dziennikarz, reportażysta i pisarz, długoletni publicysta Gazety Wyborczej. Mariusz Szczygieł, dziennikarz, reportażysta, pisarz i wykładowca akademicki. Grażyna Lutosławska, wieloletnia dziennikarka Polskiego Radia Lublin, pisarka, mistrzyni mowy polskiej. Marcin Kostrzyński, badacz przyrody i pisarz. Magdalena Szefernaker, autorka książki Samorząd na obcasach. Teresa Pyc, lokalna poetka, promowała swój najnowszy tom poezji pod tytułem Po cichu. Paweł Reszka, dziennikarz śledczy i publicysta. Jacek Hugo Bader, dziennikarz i reportażysta. Urszula Bydlińska, poetka, promowała tomik poezji pod tytułem Szepty. Robert Korzeniowski, wielokrotny mistrz olimpijski i świata w chodzie sportowym. Tomasz Majewski, kulomiot, dwukrotny mistrz olimpijski. Monika Korniejuk, psycholożka, bibliotekarka, działaczka społeczna oraz autorka bajek edukacyjnych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zorganizowaliśmy pięćset siedem wydarzeń, w których uczestniczyło czterdzieści dwa tysiące dwieście siedemnaście osób. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku koszty działalności biblioteki wyniosły trzy miliony sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście dwadzieścia jeden złotych. Kwota pozyskanych środków zewnętrznych z projektów i darowizn stanowiła sto dwadzieścia pięć tysięcy osiemset czterdzieści sześć złotych. Księgozbiór powiększyliśmy o trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt trzy pozycje. Odwiedziny w wypożyczalni, czytelni, filiach oraz uczestnicy wydarzeń zamknęły się liczbą dziewięćdziesiąt cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa. Wypożyczyliśmy sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści siedem jednostek zbiorów. Ogólna liczba czytelników wyniosła sześć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden osób. Zapraszamy do Chełmskiej Biblioteki Publicznej.